No dobra, dwójkę wrzuć. Dwójkę wrzuć.
To sprzęgło dawaj. Ale puść gaz, puść gaz. Puść gaz, sprzęgło wciśnij.
Nie, dobra, to jedynkę już.
No weź.
Nie, ja chcę tamte. Już?
No dawaj dwójkę.
Nie. O, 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 dziura, dziura. Już nagrywasz? Prosto.
Wciśnij sprzęgło.
Nie!
Bo spalisz zaraz mi silnik, jak będziesz tak go piłował na jedynce. Weź dwójkę. Dobra. No masz dwójkę, o.
No właśnie, o to mi chodziło, dzięki. Oż ty! Nie, tata. A dobra. <laughs> Ty uważaj, bo tam rowerzyści. To znaczy no. Ty patrz, bo tam rowerzyści.
Złap za kierownicę. Ale po piachu mi tu jeździsz.
Tak, Madzia, nie bój się. O, sorry. Teraz ja tu jadę, ale... A ja tu babci pomacham.
No po co machasz ludziom?
Co?
Babka cię widziała, babę.
No i dobrze.
I teraz...
Nie, ja nie zawracam. Ja się boję. To tam się dopiero zawraca.
Dobra, wciśnij sprzęgło szybko. I hamuj powolutku. Powoli ten pedał hamulca. O.